Lata, nagrywa filmiki, robi przyzwoite zdjęcia, sprawia nam wiele przyjemności. Dla wielu jest to hobby. Ale co zrobić w przypadku, gdy podczas nakręcania, latania dronem dojdzie do przykrego incydentu, jakiego nikt by nie chciał? Do tego nie posiadamy ochrony Potensic Care, więc próbujemy sami naprawić usterkę, ale nie zawsze to wychodzi.
I M U in preparation. Gimbal malfunction. I M U in preparation. Gimbal malfunction.
W moim przypadku podczas nakręcania filmiku wznosiłem się dronem, no i wleciałem w konar drzewa na wysokości dwudziestu dwóch metrów. Tak, po czym dron po zaliczeniu kontaktu z gałązką spadł z impetem z wysokości dwudziestu dwóch metrów. I o dziwo, choć na pierwszy rzut oka wyglądało to bardzo poważnie, gdyż gimbal leżał, tylko wisiał na kabelkach poza dronem, to bez problemu udało mi się go wsadzić z powrotem na swoje miejsce. Odpaliłem drona i dron dalej latał. Jednak problem był większy, gdyż gimbal nie chciał się skalibrować. Kamerka działała, nagrywała, ale było zero stabilizacji. Tak więc zacząłem szukać pomocy w internecie. Tak więc przez Google namierzyłem oficjalnego dystrybutora, y, firmy Potensic w Polsce. To była firma batna dwadzieścia cztery kropka com, zajmująca się sprzedażą oraz serwisem gwarancyjnym i pogwarancyjnym. Tam więc skierowałem swoje pierwsze kroki z prośbą o pomoc. No i się rozczarowałem, gdyż firma Batna była bardzo średnio nastawiona na pomoc. Od razu zaproponowali mi oczywiście u nich kupno nowego drona lub skontaktować się z Potensic Support na ich głównej stronie Potensica. No to tak też zrobiłem. Wszedłem na główną stronę Potensica, wybrałem Potensic Support. Były do wyboru, y, najbliższe regiony, y, tutaj, gdzie mogłem się do nich skontaktować, no i były to Niemcy. No i o dziwo kontakt z naszymi zachodnimi sąsiadami był, był bardzo spoko. Okazali się bardzo pomocni.
A że szybko doszliśmy do tego, że wina była zdecydowanie po mojej stronie, więc yy, nawet gwarancja tego nie obejmowała, już nie wspominając, że nie miałem Potensic Care. Tak więc dali mi do wyboru trzy opcje. Pierwszą opcją było wysłanie do nich uszkodzonego drona yy, i zaoferowali wymianę kamery. Koszt yy, sto euro, z tym, że naprawa mogłaby potrwać nawet do miesiąca lub, lub dłużej. Druga opcja to było kupienie za dwieście sześćdziesiąt tam parę euro nowego drona, ale tylko samego drona, bez baterii, bez niczego. No a trzecia opcja to było odesłanie im uszkodzonego drona, ale też gołego, bez baterii, bez, bez niczego więcej. Yy, i zapłata przez PayPal dwieście euro i wtedy odsyłają nowego, nowiuśkiego drona. Na drona nie czekałem długo, bo nawet nie pełne siedem dni. I jak widać, nówka sztuka, zafoliowany w pudełku, nieotwierany. Więc jakby komuś z Was się przydarzyła taka niemiła historia, więc myślę, że tak samo daliby trzy opcje do wyboru i musi, musielibyście sobie po prostu wybrać, co Wam odpowiada. No to teraz parę słów o y, opcji Potensic Care. Niestety to nie wygląda tak fajnie jak w przypadku D J I, gdzie w D J I y, tą ochronę Care możesz sobie dokupić w każdym momencie. Tam jakaś procedura wysłania filmiku, nagrania, że dron działa i, i można wtedy bez problemu wykupić y, Care'a, tak? A no i słuchajcie, jeszcze jest taki minus Potensica, że nie można go wykupić, nie ma on tej swojej ochrony na terenie y, Polski. Więc żeby wykupić y, Potensic Care, no to musicie posiadać niemiecki adres, nie musi być to meldunek, niemiecki adres tam jakiegoś znajomego, no i ewentualnie niemiecki numer telefonu trzeba tam podać. No i wtedy to dopiero przejdzie. Care'a możesz wykupić sobie od aktywacji pierwszego drona, od pierwszej aktywacji i masz na to czterdzieści osiem godzin. Po upływie czterdziestu ośmiu godzin przepada, nie możesz sobie później dokupić Care'a. Także polecam wszystkim, zdecydujcie się na kupienie tego Care'a. Oszczędzi to Wam czasu, stresu i będzie można sobie latać ze spokojną głową. Na rok to kosztuje chyba czterdzieści dziewięć euro. Ja wziąłem na dwa lata za siedemdziesiąt dziewięć euro. I z taką ochroną, jeżeli za czterdzieści dziewięć euro weźmiemy na rok czasu, możemy dwa razy wymienić drona na nowego za trzydzieści dziewięć euro za dopłatą lub jeden raz, jeżeli dron gdzieś nam spadnie do wody, gdzieś odleci, ucieknie, go nie znajdziemy, to wtedy płacimy sto sześćdziesiąt czy sto trzydzieści euro i wtedy dają nam nowiutkiego drona z baterią już z kompletem.
A no właśnie, i jeszcze Potensic Care tylko obowiązuje droma, drona Potensic Atom dwa. Nie jedynkę, nie L T, nie S E. Care dotyczy tylko Atoma dwójki, no niestety. No i jeszcze jest jedno niestety, a mianowicie Potensic nie ma takiego czegoś jak przedłużenie Care'a, jak to w przypadku D J I. Kupujesz na rok, po roku możesz sobie przedłużyć na kolejny i na kolejny. Tutaj to jest właśnie taki jednorazowy wykup. Kupisz na rok, po roku już nie możesz przedłużyć. Dlatego polecam kupić na dwa lata, bo za dwa lata może coś się zmieni i będzie można sobie przedłużać tego Care'a, albo nawet wykupić sobie już po czasie, tak jak to D J I oferuje. No mam nadzieję, że tym filmikiem rozświetliłem komuś już sytuację, jak to wygląda w przypadku właśnie serwisów, jak ktoś nie posiada Care'a, jak wykupić tego Care'a, jak wygląda ten Care. Mam nadzieję, że chyba powiedziałem wszystko. Jakbym tam czegoś nie dopowiedział, ktoś by miał jakieś pytania, to normalnie pytajcie w komentarzach. Na tyle, ile będę wiedział, odpowiem, pomogę, pokieruję. Tak więc trzymajcie się, latajcie ostrożnie, uważajcie na wiatry, <laughs> na siebie, na drona. Miłego latania. Cześć.